No jest to przede wszystkim makijaż robiony na potrzeby sesji zdjęciowej, czyli makijaż mocniejszy, makijaż, który musi być makijażem dobrze kryjącym, czyli trzeba użyć podkładów takich silnie spigmentowanych, dobrze kryjących.
Zgłosiłam się dzięki mojej mamie, która znalazła właśnie ogłoszenie w waszej gazecie.
Poczekaj, Do głowy tak zrobię. Nie, tak bokiem właśnie.
Chciała, żebym spróbowała, bo wie, że zawsze marzyłam o właśnie fotomodelce.
O, tak. Dokładnie.
Także spróbowałam. Miałam takie zaproszenie na sesję, jechałam do Łodzi. I to była taka pierwsza właśnie sesja, gdzie był właśnie wizażysta, fotograf, także to będzie taka druga.
Rozświetlimy. Tu jest coś O tak. O, no.
To jest takie moje skryte marzenie.
I na mnie trochę bardziej. Troszkę niżej głowę, tak.
Zawsze lubię, jak ktoś robi mi zdjęcia, być takim, można powiedzieć, centrum uwagi. No i myślę, że trochę właśnie ten kalendarz mi w tym pomoże.
A ona mi się sypie coś tutaj, co?
Nie, może ona taka jest.
Ujarzmię. Zaraz ją ujarzmię inaczej, o tak. Albo oko, albo usta. Kusi mnie trochę na te usta. U pani.
Zawsze wszystkich kusiło na oczy.
No ale ponieważ już dwóm paniom robiłam takie makijaże, w których podkreślałam bardziej oczy, a usta zostawały takie w tle, to tu mnie kusi z kolei, żeby u pani zrobić coś z ustami, bo ma pani taką urodę, nie każda uroda pasuje do takiego stylu makijażu.
<laughs> Mhm.
Proszę powiedzieć, czy kiedykolwiek brała Pani udział w takiej profesjonalnej sesji fotograficznej?
Nie, nie brałam udziału.
Jak się Pani z tym czuje?
Bardzo fajnie, miło, sympatycznie.
A co jest najfajniejszego?
Co jest najfajniejsze? Ta atmosfera, jaka panuje.
To wszystko w makijażu godzą. Wczoraj ta pani też powiedziała, że godzę się na wszystko, co mi pani zaproponuje. Dobrze, że takie baby odważne są, nie? Inspirację czerpię z głowy, czyli <laughs> z niczego. Krótko mówiąc i żartobliwie. Natomiast bardzo fajne inspiracje, myślę, można czerpać z prasy, ale takiej z wyższej półki, typu Vogue, Vanity Fair, Twój styl. Nie jestem fanką kopiowania makijaży, czyli takiego powielania bez swojej inicjatywy, ale można fajne, fajne pomysły czerpać z tego.
W pracy właśnie był. Jak weszłam do pracy i gazeta się ukazała, to dziewczyny, koleżanki właśnie mówiły: witaj modelka, czy coś w tym rodzaju. No i też mówiły, że trzeba mieć odwagę też, żeby wysłać swoje zdjęcie. Lubię ludzi, lubię pracę z ludźmi. Myślę, że bym się sprawdziła, chociaż wykładałam, to znaczy nie można powiedzieć o jakimś tam wykładzie, ale miałam szkolenie z ubezpieczeń.
Ogólnie wrażenia najbardziej pozytywne. Sesja no pierwsza w życiu, pierwsza i No nie wiem, może jeżeli jeszcze coś takiego będzie, to znowu się zgłoszę. Ale no bardzo fajnie, przyjemnie.
I trochę się pouśmiechaj bardziej. Okej.